Szczęść Boże. Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. No tak już do znudzenia, znów ta Argentyna, tylko dla odmiany różowa. Wino różowe, już nie białe, jeszcze nie czerwone. No i oczywiście jak w tym wypadku, tak patrząc na skład winogron, mamy do czynienia, już w całości powstało z czerwonych winogron, czyli tak, jak przepisy Unii Europejskiej każą. W tym wypadku mamy też wino, które powstaje u podnóża Andów, ale dosyć wysoko. Także powtórka z geografii, patrzymy na mapę Argentyny z północy na południe, mniej więcej po środku i troszkę w lewo, bliżej Chile. Także tam mamy dolinę rzeki Mendoza i tam właśnie powstają te, to wino. Czyli standardowo mamy tak, miejscowość Barracas, gmina Mairo, tak przekładając na nasz język, województwo Mendoza w Argentynie. No i teraz tak, mamy Abito, mamy nasze oczko, słynne mamy balonik, no i tak jak róż, no. Do różu, no takim szczególnym fascynatem różu nie jestem, ale jak już jest, to spróbujemy, ocenimy, zobaczymy, co tu autor nam chce przekazać. Różowe wina. Dlaczego taki jestem sceptyczny? Bo zwykle no, powtarzają się zapachy takie jak truskawek, zapachy malin, zapachy poziomek, tych miękkich czerwonych owoców. No i takie dosyć, dosyć powszechne i wręcz jest to przypisane do tego wina różowego. Co my tutaj mamy? Mamy tak, pięćdziesiąt sześć procent Malbeca, trzydzieści sześć procent Shiraza, osiem procent Cabernet Franc. Czy to było celowo robione wino? Tak znając metodologię tworzenia czerwonych win, różowych win, to zwykle to jest tak, że jeśli jest soku, za, proporcja, mówię tak jak soku do, skórek do soku jest zbyt duża, no to zwykle wtedy odlewa się troszkę soku po tak mniej więcej piętnastu szesnastu godzinach fermentacji. Sok już ma wtedy takie, jeśli chodzi o czerwone winogrona, sok już ma takie różowe zabarwienie. No i z tego, tego oddzielonego soku robimy wino tak jak różowe. No i w tym wypadku mamy coś, co było za dużo przy Malbecu, Shirazie czy Cabernet Franc. Tak patrząc, mówię, no technologicznie jakby to wyglądało. Oczywiście mamy tutaj jeszcze z tyłu na etykiecie numery, etykie, numery winiarni jak najbardziej zgadzają się, numery firmy zajmującej się eksportem do Europy zna, yy, też jak najbardziej są te same, także wino w takiej formie już zabutelkowane opuszcza Argentynę. siedemset pięćdziesiąt mililitrów, trzynaście procent alkoholu. Także po polsku mamy, że zawiera siarczany, więc proszę Państwa, no próbujemy. Mamy zakrętkę, także to jest dobry znak, dobrze wpływa tutaj, jeśli chodzi o przechowywanie. A dzisiaj tak leniwie.
Kolor, że tak to ujmę, bardzo, bardzo taki łososiowy. Taki do, dosyć przejrzysty. No tak powoli, powoli pojawia się łzawienie. No, co prawda nie jest ono takie bogate jak właśnie przy winach czerwonych z tej serii Abito. No, ale coś już delikatnie zaczyna dziać się. Zapach, tak jak typowałem, czyli takie świeże truskawki, poziomki, malina, czyli taki typowy róż. No może gdzieś tam z tyłu troszkę zapach soku cytrynowego pojawia się. No więc spróbujemy smaku. No i my tak, wino ciekawe, dosyć fajne, ale takie bardziej z przeznaczeniem typowo jednak na, na lato. Jak najbardziej można podać je samo, ale jeśli będziemy do tego mieć czy pstrąga, czy będziemy mieć taką letnią, e, lekką sałatkę, taką w stylu greckim, no to już te też będzie dobrze podkreślać, czy tak jak do kurczaka. Także dosyć, dosyć uniwersalne, fajnie zrobione. Choć tutaj też no, nie będę do końca obiektywny, ponieważ do różu jestem sceptyczny i tak no w tym momencie no, w skali szkolnej postawię takie cztery plus. No bo mówię, no, no jednak tutaj róż no, ma to do siebie, że brakuje mi takiej ekspresji, brakuje takiego, e, takiego nerwa, takiego mm, czegoś takiego, co po, spowoduje, że no rzeczywiście, że chce się do, do, do niego wracać. No, jest to fajne wino, fajne okazjonalnie, ale tak jak moim zdaniem typowo jednak w tym wypadku na lato. No i warunek pier-, jeden, pierwszy musi być dobrze schłodzony, no bo wtedy le-, lepiej będzie czuć tak jak w tym wypadku owoc. Mówię tak, jak te truskawki lepiej wychodzą. W języku no dosyć tak jak, no dość długo się utrzymuje, ale mogłoby trochę dłużej.
No i co powiedziałem wcześniej, no jak nie, samo będzie smakować. Dla większości osób, no jednak dobrze by było, żeby podać je, czy to będzie z sałatkami, z, z jakimiś takimi drobnymi przekąskami, z, z rybami. Też tak mówię tutaj, żeby jednak był dodatek do niego. Także no, podtrzymuję swoje zdanie. W skali szkolnej stawiam cztery plus. No ale mówię, no tutaj tak z racji tego, że tak jak w różu brakuje mi takiej ekspresji, takiego intensywności, jakie mam przy winach czerwonych, yy, czy przy winach białych. No ale to już mamy troszkę takie, z białych winogron robimy białe wino, mamy już takie typowe z takim przeznaczeniem. Czerwony też mamy takie docelowe, tu mamy takie, taką wersję pośrednią. Co działa bar-, bardzo na ten plus? No, że mamy dobre odmiany winogron i my wiemy, że to jest w stu procentach zrobione z czerwonych odmian. Także nie ma tutaj żadnej kombinacji w stylu, że do wina czerwonego dolewamy białego i tak mamy różowe. Nie. Tu było wszystko zrobione zgodnie ze sztuką oraz wytycznymi, takie jakie przewiduje Unia Europejska, aby wino, które wchodzi na rynek europejski i oznaczeniem jako różowe, żeby ono różowe mogło się nazywać. Także proszę Państwa, cztery plus w skali, w skali szkolnej. Jak najbardziej mo-, mo-, można napić się tego wina samego. Warto też podać do, do niego, mówię co, jednak mówię tutaj rybna przekąska, czy tak jak danie główne z ryby, tak jak pstrąg, moim zdaniem jak najbardziej będą pasować. Także proszę Państwa, dziękuję za uwagę i zapraszam na następne spotkanie.